Jednym z powodów, przez które Twój owal nie wygląda dobrze, szyja się skraca, owal opada i pojawił się drugi podbródek, jest przeciążenie, napięcie mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. Więc dzisiaj rozluźnimy właśnie ten mięsień i nie będziemy go ugniatać, zaczniemy inaczej niż zwykle. Połóż ręce pod obojczykami, ciało luźne, głowa prosto i będziemy teraz odchylać głowę delikatnie w tył i pod ukosem. Wytrzymujemy w tej pozycji. Wracamy i powtarzamy na drugą stronę. Delikatnie w tył i pod ukosem. Czujemy, jak mięsień się rozciąga. Staraj się za każdym razem odwracać głowę coraz dalej, zwiększać zakres ruchu i wykonujemy to ćwiczenie przez około 1-2 minuty, oczywiście na obydwie strony. Pamiętaj, aby Twoja szyja też była rozluźniona, musisz zachowywać prawidłową postawę, no i wykonywać to ćwiczenie możliwie jak najczęściej, szczególnie jeżeli długo siedzisz. Jeśli chcesz więcej takich prostych ćwiczeń, zaobserwuj mój profil.